Hej! Od ostatniego filmu ze zwierzakami, a raczej co myślą zwierzaki, troszkę się dużo pozmieniało, jak widać, więc jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to tutaj zostawiam wam w karcie, a wy zastopujcie ten, więc najpierw zobaczcie ten, a jak widzieliście tamten, to oglądajcie dalej. <laughs> Po pierwsze, nie ma już ze mną paszteta, czyli mojego tego pierwszego królika. Ten czarny, który pojawiał się w filmach. Był to ogólnie królik mojego byłego chłopaka. Tak więc nasze drogi się rozeszły i ja już nie mam ze sobą paszteta, ale za to od kilku miesięcy mam moją cudowną kremówcię, czyli moją wielką białą króliczycę.
Halko.
Już mogliście ją zobaczyć na moim ostatnim teledysku do Powiedz coś, była przez tam kilka sekund, może z dwie, trzy.
Więc powiedz już coś.
Ten film jest o tym, co zapewne myślą moje zwierzęta, dlatego zastanawiam się, o czym w tym momencie myślała kremówka właśnie w tamtym ujęciu na teledysku. Czy to było bardziej coś w stylu...
Jestem na YouTubie!
A może bardziej było to...
Nagrywaj mnie, póki jeszcze nie urosłam dwa razy bardziej.
Ja myślę, że serio kremówka ma dwie osobowości albo takie lekkie rozdwojenie jaźni, bo jednak czasem bywa taka bardzo spokojna i wyrafinowana, jak na przykład teraz. A humorek potrafi się zmienić trochę szybko. Bardzo szybko. No a za chwilę jest już troszeczkę inaczej.
A teraz się schowałam w kącie i będę siedzieć, bo się przestraszyłam. Bo boję się wszystkiego.
Kremówka też fajnie dogaduje się z kotami. Ja jestem pełna podziwu, naprawdę szacun. Dobrze.
Jaki wielki jest ten kotek.
No, nawet większy ode mnie. Nawet ja się cykam.
No ej, no co ja poradzę, że jestem miniaturką, a urosłam taka wielka.
Ale do kotów przejdziemy trochę później, bo teraz ja i kremówka mamy wam coś ważnego do ogłoszenia, a więc tym trym, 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 trym. Powiedz im, kremówka.
Zaprojektowałam własną linię ciuchów!
No, w sumie racja, kremówka wszystko zaprojektowała sama. Ja miałam tylko taki lekki, wiecie, wykonawczy udział w tym wszystkim. No dobra, to od czego zaczynamy?
Trzeba wybrać materiały, kroje, nitki, wszystko zaprojektować.
Okej, to może zacznijmy od kolorów. Może...
Różowe, wszystko różowe!
No dobra. A jakiś jeszcze?
I niebieskie!
Mhm. A może jeszcze jakiś basic?
Tak, zróbmy jeszcze czarny i na przykład biały t-shirt.
Dobra, zapisuję.
A few moments later.
Musi być wszystko milusie! Dresik milusi w środku, topy z weluru i scrunchie, bo są cute.
Tak, jasne. Jakoś to załatwię. Mhm.
A na kolekcję Young będzie haft z moją podobizną.
A nie uważasz, że będzie trochę za dużo?
Nie!
Okej. Jak sobie życzysz, ty masz zawsze rację. No i tak oto wspólnymi siłami udało nam się stworzyć z kremówką naszą pierwszą markę o nazwie tokkistore.pl. I tam znajdziecie, słuchajcie, zaprojektowane przeze mnie dresy, bluzy, t-shirty, topy, scrunchie. Takie oto piękne bluzy, więc słuchajcie, jeśli Wam się podoba, to mam nadzieję, że zamówicie i nie będziemy razem tworzyć ten sklep, ponieważ to jest dla mnie naprawdę duże wydarzenie tego roku, aby otworzyć swoją własną markę i to jeszcze tutaj, wiecie, pod czujnym, połowicznym okiem kremówki. Chciałam Wam też powiedzieć, że do każdego zamówienia na moim sklepie macie taką oto piękną karteczkę z grafiką, tutaj też z króliczkiem tokki, a z tyłu macie mój autograf, jest ich bardzo, bardzo dużo, więc na pewno do każdego zamówienia trafi właśnie taki podpis oraz do pierwszych 100 zamówień jest dołączana bandamka różowa, więc mam nadzieję, że dużo gratisów Wam się przyda. A do tego mam dla Was malutki konkurs. Jeśli zamówicie coś na moim sklepie i wykonacie zdjęcie z oznaczeniem mnie oraz Instagrama tokkistore, to bierzecie udział w konkursie. I dzięki temu możecie wygrać 3 takie oto przepiękne króliki, pluszaki króliki. Jeden jest 70 cm i dwa są po 50 cm, jeden jest też plecakiem, więc widzicie tutaj teraz zdjęcia, więc myślę, że warto, dlatego wchodźcie na stronę, jest tutaj podany link oraz też w opisie, więc tak. Kremówcia, a tobie jak się podoba efekt końcowy po tylu miesiącach pracy nad tokki?
Tak, no a wykupujcie, bo Ada mi obiecała nową klatkę za wykorzystanie wizerunku.
Słuchajcie, to może teraz już przejdziemy do kotów. O kotach jeszcze nic nie powiedzieliśmy. Link do strony zostawiam Wam na dole. Dobra, chłopaki, teraz przerwa, bo ja muszę zanieść kremówkę do klatki, bo wiszę jej dużo siana.
A ty wypłacisz się w ogóle?
<laughs> Mam nadzieję, że tak. Okej, kremówka jest już u siebie w klatce, więc myślę, że już jest chyba zadowolona.
Psst, link do sklepu macie na dole w opisie.
No więc przechodzimy teraz do fosterka. Powiem Wam, że nie sądziłam, że jeszcze kiedykolwiek w życiu będę miała kotka, bo jednak po moim poprzednim miałam taką tycią traumę. Tak czy inaczej taki potworek przypałętał się tutaj w moje ręce i na początku nie było między nami jakoś mega super, bo myślałam na początku, że mam klątwę.
Au! Dalej spekuluję, że to jest może klątwa. Któregoś dnia dzwoni do mnie telefon. Halo?
Hej Ada, znaleźliśmy małego kota na ulicy pod domem. Zabieram go ze sobą, okej? Pa!
20 minutes later.
Proszę nie wyglądaj jak pesto, proszę nie wyglądaj jak pesto, proszę nie wyglądaj jak pesto. Nie. No przecież to jest jakaś klątwa, on wygląda identycznie, jak nie urok, to sraczunia.
A w tym momencie zacząłem syczeć. Ale teraz już się cieszę na widok Ady. To jedna z nielicznych osób, którym daje się głaskać w sumie.
No i tak po wielu dniach, po całym miesiącu kwarantanny, bardzo się polubiliśmy, pokochaliśmy się i już teraz nie wyobrażam sobie życia bez fosterka.
Kiedyś jeszcze stracisz swoją czujność, hehe.
Trzeba też przyznać, że na początku mieliśmy taki delikatny problem z komunikacją między sobą.
Daj jedzenie, ale mam robala w brzuchu.
No proszę, daj łapkę, bo jak dasz łapkę, to wszyscy widzowie też dadzą łapkę w górę. No, daj łapkę. Daj.
No zrozum wreszcie, że mam robale.
No daj. Pięknie, pięknie. Proszę.
Nasikałem ci na poduszkę. Mam nadzieję, że zrozumiesz, że mam robale w brzuchu.
Ale jest już wszystko dobrze i po trzecim odrobaczaniu już jest wszystko w porządku i troszeczkę też urosłem. Instagram Fosterka to foster.cat.official, link w opisie na dole. Fosterek.
A masz!
Au! No a jedynym problemem takim największym Fosterka jest Franchester. Bo wiecie, Fosterek jest taki dość malutki, a Franek po prostu daje mu taki dość mocny dycisk.
Tak!
No, jesteś zdecydowanie <laughs> większy. Jesteś takim flaczkiem. Jesteś takim flaczkiem, takim.
A, jestem flaczkiem.
To jest ogólnie idealny typ kota. W tym momencie nie, ale ogólnie jest bardzo przytulaśny. Tylko nie zaczepiaj mi Fosterka.
Ale on sam się prosi.
Ja ci nie wierzę.
Często sam zaczyna.
Ja cię będę mieć na oku, rozumiesz? Będę mieć cię na oku.
No i tak, w sumie chciałam zrobić taki film, ponieważ chciałam Wam ogłosić to, że wraz z Kremówką otworzyłyśmy swój własny sklep i pracowałyśmy nad nim naprawdę kilka dobrych miesięcy, więc mam nadzieję, że docenicie i sprawdzicie, jak to tam wszystko wygląda, bo jakość jest naprawdę taka, starałam się, mam nadzieję, że Wam się spodoba. A do tego chciałam Wam przedstawić tak oficjalnie już Fosterka, ponieważ wcześniej nie pokazywałam go tak oficjalnie na kanale, a jest to już jakby mój kotek. Mam nadzieję, że też będzie chętnie nagrywał ze mną filmy. Już mogliście go na kilku zobaczyć, dlatego po prostu mam nadzieję, że go polubicie. Nie mam paznokci, ale... Chciałam Wam też powiedzieć, że wracamy już do filmów scenkowych, więc koniecznie napiszcie w komentarzach, jaki byście chcieli kolejny film u mnie scenkowy, czy jakieś typowe, czy oczekiwania kontra rzeczywistość, cokolwiek Wam przyjdzie do głowy właśnie, co jest jakby stricte odgrywane scenkami u mnie na kanale, więc piszcie swoje propozycje na dole w komentarzach. Wszystkie info a propos sklepu i wszystkich innych rzeczy typu Instagram Fosterka, Instagram tokki, strona tokki, wszystko macie na dole rozpisane na dole w opisie, tak samo konkursy, więc sprawdzajcie opis, bo on jest najważniejszy. Tak oficjalnie chciałam ogłosić, że na moich trzech kanałach, czyli na kanale Adrianna Skon, Adrianna Skon Game oraz Skoniecznie, będą się teraz pojawiały co tydzień odcinki, od wtorku do niedzieli będą codziennie filmy produkowane przeze mnie, po 2 razy w tygodniu na każdym kanale, więc wszystkie linki do kanałów macie na dole w opisie, a szczegóły tego daily macie na Instagramie, więc tam też wbijajcie. Zostawiam Wam jeszcze mojego TikToka na dole w opisie, ponieważ niewiele mi brakuje, żeby mieć już 600 tysięcy na TikToku, więc mam nadzieję, że uda nam się dobić jeszcze w tym miesiącu. No i w sumie to słuchajcie, tyle. Mega się jaram, ponieważ teraz pojawia się dużo fajnych nowości, będzie się dużo działo, więc trzymajcie kciuki, wspierajcie mnie, piszcie do mnie na Instagramie, no i ciśniemy, żeby zrobić jak najwięcej i najfajniejszych rzeczy właśnie jeszcze w tym roku, więc buziaki i pa pa! Proszę nie wyglądaj jak pesto, proszę nie wyglądaj jak pesto, proszę nie wyglądaj jak pesto.